Tutaj, bo każdy ma ochotę napić się piwa, więc przeprowadzimy loterię. Pierwsza ćma loteria w Opolu. Powiem wam teraz, jak to będzie wyglądać. Tutaj w tej czapeczce, koleżko, zobacz, w tej czapeczce, przyjrzyj się, są kartoniki z cyferkami. Są? Dobra. Tutaj jeszcze kogoś, jeszcze kogoś. Zobacz, są kartoniki z cyferkami, są.
Są.
Te cyferki to są cyferki od 1 do 100. Moi drodzy, każdy kartonik został tak wycięty jak dziecko z autyzmem, tnie wycinanki, po jednej stronie jest krzywe. Po to, żeby sprawdzić, czy faktycznie to jest para od tego. Bo były poparowane. Będziemy losować, jeżeli nie będzie danej osoby z numerkiem, to losujemy do pożygu, aż w końcu ktoś dostanie tą kratkę i on nam zabierze. Na pewno ktoś będzie bogatszy o te 20 piw. Z mojej strony muszę wam powiedzieć, że to było bardzo miłe, że mogłem przylecieć całe mrowisko, zobaczyć te wszystkie twarze. Dziękuję wam za współpracę, że chcieliście wziąć udział w zabawie. I poproszę najniższą dziewczynę, żeby losowała kartonik.
Złe pytanie.
Tutaj chyba koleżanka, prawda? To zapraszam cię, zapraszam cię.
Właśnie, tak mi się też zdaje.
Dobrze polosuj.
Zbieraj Drugą ręką.
Mieszają się kartoniki, mieszają się
Nie patrz.
No bo ja nie patrzę, bo ja sama mam kartoniki.
kartoniki. Mieszają się kartoniki, mieszają się kartoniki. Teraz cię proszę, żeby wyciągnęła jeden kartonik i mi go podała.
To byłaby.
I wygrywającym numerem jest kartonik numer 50.
Wygrywającym numerem jest 84.
Czy ktoś ma 84?
Aha, bo to może się nie ma.
Negatyw.
Nic, lecimy dalej,
Nie ma.
Dalej.
lecimy następny.
Ja mam 8, ale to chyba nie.
To pół kraty wygrałeś. <laughs> Następny kartonik to 35. Nic, lecimy dalej, mamy czas. Mamy czas.
Mam 53.
Ktoś nam musi zabrać dzisiaj tą kratę i zabierze ją numer 95.
Też nie?
No.
Nic, nic, mamy czas, mamy czas.
Tylu szczęśliwych ludzi w akademikach teraz, nie?
<laughs> 79.
Czy ktoś jest o 79?
Lecimy dalej.
Z każdym numerkiem coraz bliżej. Coraz...
To jak nie 79, to może 29. Jak blisko, jak blisko.
A tak dalej.
I lecimy dalej. Dobra, jest szóstka na końcu. Kto ma szóstkę na końcu?
O!
O kurwa, to jest temperatura w takim razie. 16.
Nie!
O! Jest bardzo blisko już.
Kartoników coraz mniej. O, jest znowu z dziewiątką, jest z dziewiątką, jest z dziewiątką, 97.
Ja pier...
Wygrałeś?
Wygra.
Pokaż zwycięski kartonik, dobra.
Ja, warto było. Proszę cię bardzo.
Było się wyprowadzać pokoju?
Teraz robimy wielkie przystawienie, żeby sprawdzić, czy to jest oryginał z ćmiej loterii.
Tu, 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 tu.
Pasuje jak w
Ja.
Ale...
mordę strzelił, mój drogi. Pozwól, że ci pogratuluję.
Warto było, warto było. Dzięki, dzięki wielkie.
Noże wylosowałem.
Gratulacje.
Dzięki.
Krata piwa jest twoja.
Nie.
Mam nadzieję, że napijesz się piwka z prowadzącymi. Wam bardzo dziękuję.
Ja coś czuję, że to dzisiaj będzie spożytkowane.
Mam nadzieję, że w przyszłości jeszcze takie akcje będą organizowane i że równie chętnie będziecie chcieli się przyłączyć.
Właśnie.
Dzisiaj z naszej strony to już tyle.
To jest inkubator przedsiębiorczości, a nie...
No.
Tak jest.
Dziękujemy za przybycie i do następnego razu.
Dzięki.